Cześć, dzisiaj znowu pokażę Wam, co jem w ciągu dnia. Jestem Michał, jestem mężem Agaty, pracuję z domu, jestem informatykiem, ale mimo to staram się, żeby moje rzeczy, wszystko to, co jem, było raczej dosyć szybkie, dosyć pożywne. Na śniadanie zjem dzisiaj placki, takie bardziej racuchy z jabłkami. Dosyć standardowe, ale pokażę Wam na końcu jedną rzecz, która wydaje mi się dosyć ciekawa.
Do takiej szklanej miski dodaję mąkę pszenną, drożdże, proszek do pieczenia, jedno jajko i odrobinę ciepłego mleka. To ważne, że mleko nie było zimne, bo drożdże mogą się nie aktywować. Proszek do pieczenia dodaję też tak na wszelki wypadek w ramach porażki drożdży. A używam tego szklanego pojemnika głównie dlatego, że ma fajną przykrywkę, a ciasto dobrze zostawić minimum na 30 minut pod przykryciem. Nie tylko żeby się rozluźniło, ale też żeby drożdże mogły się spokojnie aktywować. Wygląda, jakby jabłek było trochę za dużo do tego ciasta, ale gwarantuję Wam, że będzie git. A tutaj jest ten twist. Cukier cynamonowy <laughs> na erytrytolu zamiast cukru, którego użyję do obsypania potem placków. Musi być zrobione na gorąco, bo inaczej cukier się w ogóle nie przyklei. Jeżeli nie będzie się przyklejał, to troszeczkę tłuszczu na patelni jeszcze raz obrócić i powinien się wtedy ładnie przykleić. Będą takie chrupiące, pyszniutkie. Tak, a to tutaj to bazylia. Może trochę dziwne, ale ja bardzo lubię bazylię do słodkiego, a szczególnie truskawek.
Wezmę takiego gryzka.
Dobra.
Oh my god. Ale ta posypka.
Dzięki temu, że to jest z erytrytolu ta posypka, no po pierwsze trochę smaku jak pączki przez to bardziej, bo są takie puchate i takie mają to taką jakby ten cukier na zewnątrz.
Bardzo.
Chociaż nie jest to cholerny erytrytol, więc jakby no nie ma cukru. No i nie, no i wygląda jakoś tak, kurczę, Fancy. Jesteśmy w domu.
I do tego dajesz co? Po prostu jogurt naturalny?
Tak, tu mam jogurt naturalny, akurat bez laktozy i truskawki, są już polskie. Są naprawdę pyszniutkie już. Taki jeszcze nie full sezon, ale w końcu już są takie
A ile dajesz im czasu, żeby rosły?
30 minut mniej więcej.
A, to naprawdę szybko. I to da się zrobić.
Około 30 minut.
Na śniadanko?
No, to w zasadzie ona nawet ciasto dużo nie wyrośnie nawet, bo ono jest za mokre, żeby tak wyrosnąć tak kompletnie. Jak wiesz, jak takie ciasto, ciasto. Bardziej chodzi, żeby te drożdże się mogły aktywować. I żeby też, wydaje mi się, że też ciasto się jakoś takie, nie wiem, elastycznieje, ten gluten tam się rozwija i tak dalej. Nie? Generalnie właśnie, tak samo jak się naleśniki robi, też jak się naleśniki robi, to się powinno wstawić przynajmniej 10-15 minut do ciasta po wymieszaniu, żeby ono sobie chwilę odleżało, żeby się tam popracowało i tak dalej, nie?
Okej.
30 minut rano odczekanie ciasta drożdżowego wydaje się absurdem dla kogoś normalnego, ale dużo ludzi pracuje zdalnie, ja też pracuję zdalnie, więc dla mnie to jest na przykład wejść do kuchni, wymieszałem w miseczce, normalnie mi to trochę szybciej wychodzi, <laughs> nie mam kamery, <laughs> muszę ustawić. Mieszam sobie w misce, wracam do komputera, ogarniam jakieś spotkanie, robię tam krótką robotę, parę maili, mija te pół godziny, 40 minut, wracam tu, smażę sobie naleśniki, odpisuję maila, jem. Ja zazwyczaj jem też przy komputerze śniadanie, no chyba że mam dosyć luźnie, czasem pójdę sobie na balkon, czasem tu, czasem coś obejrzymy.
Okej, wróciliśmy do kuchni. Zrobiło się strasznie gorąco. W międzyczasie udało mi się pojechać na trening i nawet rowerem do Lidla. Jestem z siebie strasznie dumny, ale zgrzałem się straszliwie. I jestem też już strasznie głodny. Także wydaje mi się, że pora na lunch. Na lunch dzisiaj zjem sobie taką moją ulubioną ostatnią kanapkę. No i mamy sezon, więc no, trzeba żreć szparagi, także będą też szparagi. Pierś kurczaka oczywiście najpierw myję, potem dokładnie ususzam, a je jeszcze wrzucam do mąki, no trochę zanim wrzucę do jajka, żeby jajko lepiej obtoczyło tego kurczaka. Dzięki temu też panierka potem się będzie lepiej trzymać. Starałem się doprawiać i to jajko, i potem panierkę dosyć mocno, żeby wszystko to przeszło smakiem, ponieważ no kurczak nie był wcześniej marynowany. Pewnie to dałoby jeszcze więcej smaku, ale no nie mam na to czasu. Ta panierka z panko będzie dosyć gruba, ale po prostu bardzo chrupiąca, ale bonus jest taki, że smażenie będzie zupełnie bez tłuszczu, więc myślę, że ciągle jest to dosyć dobry deal.
Różne warzywa na patelnię, na przykład brokuły, szparagi, często gotuję wstępnie w mikrofalówce, zanim wrzucę na patelnię, żeby szybciej się robiły. W moim odczuciu tahini jest dosyć gorzkie, także polecam dodawać do sosu z umiarem, próbować i dodawać po trochu, że tak powiem.
Sexy kanapka.
To jest zajebiście sexy kanapka.
Czy to jest spanko?
To jest spanko.
Spanko. Okej, taki żarcik.
Kanapka.
Nie gryzę? To jest tahini jakiś sos?
Spróbuj tego po prostu. Słone, słodkie. Pyszne.
No wow.
Ale spróbuj tego. A tego ci nie dam.
O wow. Tego nie próbuję, bo mi się make-up zepsuje. Kurczę, sztos.
A paniera tak chrupie. A dzięki temu, że w tym cholernym airfryerze ten kurczak w miarę dobrze trzyma wilgoć w środku. Jest taki jeszcze nice.
A teraz mały disclaimer. Otóż w weekend wyczyściłem nie tą kartę i wyczyściłem całe moje nagranie z czwartku wieczorem. Także teraz zrobię sobie na lunch zupę, <laughs> którą jadłem 4 dni temu na kolację, żeby wam ją pokazać jeszcze raz. Ale może nawet lepiej, bo jest jasno, wtedy było już trochę ciemno, więc będzie ładniejsze światło, a zupa będzie dalej dobra. Dzisiaj zupa będzie tylko z tofu. I tofu zrobię w airfryerze. Jak widzicie, używam tego dosyć często. Nie spodziewałem się zupełnie, że będziemy tego używać tak często. No ja nie kupiłem tego, tylko dostałem w pracy z jakiegoś konkursu, co jest dosyć zabawne. Natomiast używamy jej teraz przynajmniej raz, dwa razy dziennie, żeby coś na szybko, czy do jakichś grzanek, czy na szybko podsmażyć właśnie tofu, albo jakieś małe kawałki kurczaka. W sumie bardzo przydatna sprawa.
Pasta miso powinna być dodana dopiero po zdjęciu z gazu, żeby nie traciła swojej wartości. Oczywiście makaron mi wypadł, strasznie ciężko się nalewa tą zupę <laughs> z tego przez ten makaron. Ale wygląda ładnie.
Jem tą <laughs> kolację w porze lunchu, to skorzystam i zjem sobie na balkonie, bo jest bardzo ładna pogoda dzisiaj, fajnie słonko świeci, także wydaje mi się, że robimy z Agatą coś podobną zupę taką a la miso ramen, whatever. Tylko ja daję dużo więcej, daję mniej miso, a dużo więcej. Cześć kokutu! Co tam się stało? O, dużo więcej bulionu, że tak powiem. O, <laughs> tylko czy z kostki, czy jak używacie generalnie. Ale podstawa jest jakiś makaron, jakieś białko. Może być kurczak, może być mięso mielone, może być tofu, tak jak w tym przypadku. Ja bardzo lubię właśnie to tofu w kostce z airfryera, bo jest takie chrupiące jak takie grzaneczki. Także bardzo polecam. Warzywka. No i dużo zielenizny do góry do przyprawy. Ja lubię właśnie kolendrę i szczypiorek świeży. Polecam. No, taka mi się udała kolacja w pełnym słońcu, także nice. Smacznego.